Cześć, nazywam się Rafał Pakuła i jestem kierownikiem rekrutacji Akademii W S B. Na naszym Facebooku i Instagramie zadaliście dużo pytań dotyczących procesu rekrutacji. Postanowiliśmy wybrać najważniejsze z nich i odpowiedzieć Wam bezpośrednio w tym filmie. W jaki sposób dokonać rejestracji na studia? W celu dokonania rejestracji na studia wystarczy, że wejdziecie na naszą stronę internetową w w w kropka w s b kropka edu kropka p l, następnie klikniecie w zakładkę Kandydat i pojawi się Wam wybór kierunków. Wybieracie studia pierwszego stopnia, drugiego stopnia, jednolite magisterskie, podyplomowe lub doktoranckie. Po wyborze odpowiedniego kierunku pojawi się formularz rejestracyjny, wystarczy klikniecie Zapisz się i podacie podstawowe dane: imię, nazwisko, telefon i mail. W jakim mieście można rozpocząć studia? Studia prowadzimy w Dąbrowie Górniczej, Cieszynie, Krakowie, Olkuszu lub Żywcu. Studia możecie rozpocząć też całkowicie zdalnie, w stu procentach online. W jaki sposób mogę złożyć dokumenty? Dokumenty można złożyć całkowicie zdalnie na platformie rekrutacyjnej. Wystarczy, że po rejestracji uzupełnicie swoje dane i wgracie potrzebne dokumenty. Wtedy cała dokumentacja do podpisu zostanie do Was wysłana przez platformę Autenti. Oczywiście istnieje też możliwość złożenia dokumentów osobiście w naszym biurze rekrutacji w Dąbrowie Górniczej, Cieszynie, Olkuszu, Krakowie bądź Żywcu. Jakie dokumenty są wymagane do zapisu na studia? W przypadku studiów podyplomowych będzie to dowód osobisty lub paszport do wglądu w celu potwierdzenia tożsamości, jedno zdjęcie i dyplom ukończenia studiów wyższych. W przypadku studiów pierwszego stopnia lub jednolitych magisterskich będzie to dowód osobisty lub paszport, jedno zdjęcie i świadectwo maturalne. W przypadku studiów drugiego stopnia będzie to dowód osobisty lub paszport, jedno zdjęcie i dyplom ukończenia studiów wyższych. Na jakich kierunkach wymagane są badania lekarskie? Badania lekarskie wymagane są na fizjoterapii, kosmetologii, ratownictwie medycznym i pielęgniarstwie. Gdzie można wykonać badania lekarskie? Badania lekarskie możecie wykonać w dowolnej placówce, która świadczy usługi medycyny pracy. Osobiście polecamy placówkę Unimed w Dąbrowie Górniczej, gdzie badania załatwicie najszybciej. Ile wynosi opłata wpisowa? W przypadku studiów pierwszego stopnia, drugiego stopnia i jednolitych magisterskich jest to sto siedem złotych. Opłata zawiera osiemdziesiąt pięć złotych za proces rekrutacji oraz dwadzieścia dwa złote za legitymację. W przypadku studiów podyplomowych będzie to trzysta złotych lub pięćset złotych w zależności od kierunku studiów. Pamiętajcie, że przy studiach podyplomowych opłata wpisowa wliczona jest w całkowity koszt czesnego. Jakie oferują Państwo stypendia? Oferujemy kilka rodzajów stypendiów. Jest to stypendium maturzysty, rektora, naukowe, socjalne i dla osób z niepełnosprawnościami.
Po szczegóły zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka w s b kropka edu kropka p l, zakładka stypendia. Jakie bonifikaty aktualnie obowiązują? Mamy kilka rodzajów bonifikat w wysokości od pięciuset do tysiąca złotych. Po szczegóły zapraszam na naszą stronę internetową, zakładka promocje. To już wszystkie z wybranych pytań. Pamiętajcie, że rekrutacja dobiega powoli końca. Nie zwlekajcie i zapiszcie się na studia w Akademii W S B. Do zobaczenia!